Twoja upadłość konsumencka dobiega końca i zaczynasz się zastanawiać, ile będziesz musiał spłacić w planie spłat swoich zobowiązań. Otóż już to Państwu wyjaśnię, bo sytuacje są naprawdę różne. Jeżeli na przykład masz zadłużenia powiedzmy około 100 tysięcy złotych, Twoje wynagrodzenie jest minimalne, to sąd może na przykład, no i załóżmy tutaj, że nie doprowadziłeś do swojej niewypłacalności w sposób rażącego niedbalstwa, a więc otrzymasz trzyletni plan spłat, powiedzmy po te 300, 400 czy 500 złotych miesięcznie. Tak ustala sąd, definitywnie musisz taki plan zrealizować. A więc bardzo prosto jest policzyć, ile w rzeczywistości spłacisz sobie tych swoich zobowiązań. Zakładając, że otrzymasz 500 zł w planie spłat przez okres 3 lat, to spłacisz tak naprawdę 18 tysięcy złotych, a więc tutaj pozostała kwota po spłacie ostatniej raty do planu spłat zostaje umorzona, a więc tak naprawdę 80 te 2000 złotych zostaną Ci umorzone. Jeżeli na przykład masz zadłużenia 80 tysięcy albo 40 czy 50 tysięcy, może załóżmy, że jest to te 50 tysięcy złotych, no i ogłoszono Ci upadłość, tam masz powiedzmy 5 czy 4 wierzycieli, wszyscy zgłosili się do tej upadłości, chcą w nim uczestniczyć, a więc chcą odzyskać swoje pieniądze. No i teraz zarabiasz powiedzmy ponad minimalną, te 3 czy 3,5 tysiąca złotych. W toku trwania upadłości syndyk zbierał te środki, które są ponad minimalną, one się tam kumulowały, pokrył koszty prowadzenia upadłości, wynagrodzenia i została jakaś tam kwota i powiedzmy została tam kwota 15 tysięcy złotych, która przeznaczana jest na spłatę wierzycieli. Następnie sąd przyznaje Ci plan spłat, no i w tym planie spłat rozbija tą Twoją kwotę pozostałą do spłaty, czyli załóżmy, że zostanie tam 30 tysięcy, rozbije Ci tą kwotę 30 tysięcy złotych, na przykład na 3 lata w planie spłat, no i będziesz sobie ją realizował. Czasami zdarza się tak, że na przykład sąd przyzna ten plan spłat w jakichś niskich ratach, powiedzmy na lat 5, tak abyś spłacił wszystkie swoje zobowiązania. Jeżeli masz małą kwotę do spłaty wszystkich zobowiązań, to najczęściej i najprawdopodobniej będziesz musiał sobie tą jedną ratą spłacić całe zadłużenie, ale ja myślę, że to też jest bardzo dobre wyjście, bo przede wszystkim nie rośnie Twoje zadłużenie, masz zatrzymane odsetki, spłacasz sobie jedną ratą.